No i teraz nasz kolejny gość, pan Maciej Lisowski, ekspert do spraw wojskowości, youtuber. Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panie redaktorze.
Panie Macieju, e, taka historia. Zepsuł mi się samochód, tam przewód e, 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 ten z płynem chłodzącym mi tam się zepsuł. Wzywam lawetę, przyjeżdża laweta, młody chłopak, no młody, trzydzieści trzy lata. Zabieramy auto do warsztatu, no i tak sobie gadamy o życiu, on ma trzydzieści trzy lata. I ja mówię, no wojna jest i co tam. On mówi, wie pan co, jakby tu miała być wojna, to ja wyjeżdżam z Polski, w życiu nie pojadę na żadną Ukrainę, ale ojczyznę będziesz pan bronił. Co pan, jadę do Hiszpanii, tam mam z partnerką coś tam, ten, tego i tak dalej, ucieknę i tak dalej. Jest to powszechne przekonanie w Polsce, szczególnie wśród zamożniejszych ludzi, że oni sobie wyjadą do Hiszpanii, bo tam mają domy i tak dalej, i tak dalej?
Zróbmy dwa ważne rozróżnienia. Pierwsza rzecz, nikt nikogo nie wysyła na Ukrainę, więc ten człowiek już jest z definicji zmanipulowany negatywnie przez tych, którzy mu mówili, że rzekomo Polska ma jechać walczyć na Ukrainę, polska armia, to jest raz.
Ludzie swoje wiedzą, panie Macieju.
Ludzie swoje wiedzą, tak. Ciekawe, kto im to do głowy wkłada. Tak samo jak już się pokazały papierki pokazujące, jak należy je wypełnić jako oświadczenie o tym, że nie idę na żadne szkolenie, o którym powiedział premier, ponieważ i wybiórczo wybrane pewne elementy, jako uzasadnienie pewne elementy naszej polskiej obecnej konstytucji. A teraz druga rzecz. Każdy rząd w chwili obecnej zdaje sobie sprawę z tego, że przy kosmopolitycznym podejściu wielu obywateli do kwestii obowiązków względem państwa i w sytuacji, gdy wielu mówi, a czy państwo realizuje swoje obowiązki wobec mnie, bo to trzeba uczciwie powiedzieć, właśnie planują takie szybkie wycieczki i każdy rząd, który jest obecnie i będzie, pierwszą rzecz, jaką ma zaplanowaną, to zamknięcie granic w przypadku, kiedy sytuacja będzie już ewidentnie zmierzała do konfrontacji militarnej. I nikt nie opuści tego kraju, jeżeli nie będzie kraj chciał z niego skorzystać.
Drodzy Państwo, ja rozumiem kobiety, dzieci i tak dalej. Dla mnie to jest jasna sprawa, ale naprawdę często słyszę od osób zamożnych, które mówią mi na oku, to, to jest powszechne. Mają dom kupiony w Hiszpanii, młodzi ludzie, czterdzieści pięćdziesiąt lat, mają dom w Hiszpanii i oni uciekną. I tyle się gadają. Gadać o tym, że oni pracują ciężko na osiemset plus za darmo zjadów, to oni potrafią, ale dom w Hiszpanii to już mają jeden z drugim.
Tu zarabiać kasę fajnie, ale jakby co, to uciekną. Zamkną te granice, tak? Wtedy jakby co, panie Macieju, naprawdę?
Tak, to jest naprawdę przez każdy, każdą partię i każdy rząd rozpatrywany scenariusz jako do zrobienia w ciągu dwudziestu czterech godzin od sygnału, który będzie oznaczał jasno. Jest sytuacja kryzysowa zmierzająca do.
A ludzie mówią na przykład, a patrz pan, ile jest Ukraińców, na przykład młodych chłopaków po Polsce się kręci. Wielu przyjechało podczas wojny. Jak oni przyjechali, jak oni tam mają granicę zamkniętą?
Po pierwsze, od jakiego wieku byli brani wtedy do mobilizacji na Ukrainie? Poniżej, dopiero powyżej dwudziestego siódmego roku życia. Każdy poniżej mógł przyjechać. Oni mieli takie kryteria. U nas to wygląda inaczej. Nie zamknęli granicy wtedy, dopiero granice zamknęli tak naprawdę w dwudziestym trzecim roku. I teraz, kiedy na naszą konferencję mają przyjechać przedstawiciele firm ukraińskich, muszą uzyskać specjalne, wielopiętrowe, że tak powiem, pozwolenia, bo wszyscy kwalifikują się obecnie na ten wiek mobilizacyjny i muszą udowodnić, że nie uciekną, chociaż są dostawcami krytycznie ważnego uzbrojenia, jakim są drony dla ukraińskiej armii.
Ale wie pan, co ludzie mówią, że żeby przekroczyć granicę, to ho, ho i to wystarczy.
Próbować można, tylko że jeżeli będzie sytuacja kryzysowa, przepisy i prawo też będzie w trybie kryzysowym.
Nie, ja mówię o Ukraińcach, że oni przekraczają granicę, wie pan. Tak ludzie mówią.
Tak, oczywiście, ale to jest problem po ich stronie.
Nie wiem, nie wiem, czy to jest prawda.
Problem po ich stronie, bo u nas oni nie mają tych ograniczeń.
No tak, to prawda. Dobra, kolejne pytanie. To szkolenie wojskowe, które zapowiada pan premier, ma to sens? Jak to ma wyglądać?
Jeżeli to ma być szkolenie, tak jak już informacje napłynęły, trzydziestodniowe, to to jest takie mniej niż minimum tego, co ma sens. Sens ma kwartał, naprawdę, trzymiesięczny cykl szkoleniowy, tylko kto pozwoli na to, żeby pracownik od pracodawcy na tak długo poszedł. Jeżeli to idą akurat ochotnicy, bo to będzie w trybie, na początku w trybie ochotniczym. Zanim zostanie zbudowana baza, ba, baza noclegowa i tak dalej, baza szkoleniowa zostanie rozbudowana, będzie to robione, żeby już uzyskać więcej mm, rozbudowanej bazy mobilizacyjnej, jeżeli chodzi o ludzi, będzie to robione w trybie ochotniczym. I to nie od razu, tylko mówimy o roku dwa tysiące dwudziestym szóstym, żeby w dwudziestym siódmym było możliwość przeszkolenia stu tysięcy. Nie wierzę w to osobiście, absolutnie. Nie jesteśmy w stanie tak szybko tej bazy rozbudować, ale też są pewne możliwości inne, bo co innego jest osobo, jednostka osobowa, co innego jest osób. Jeżeli to będzie tak podzielone, że będą turnusy w okresie letnim, bo na przykład da się część wrzucić pod namioty, czy jakoś tak, albo jednostkę w danym czasie standardową wyrzucić na poligon i w tym czasie wejdą w ich koszary ci na tą przeszkolenie i tak dalej, no to można obracając kwartałami zrobić ekwiwalent większej liczby, ale w sto tysięcy i tak nie wierzę. Natomiast krótsze niż trzydzieści dni to w ogóle, w ogóle nie ma sensu.
Bo żadnych nawyków się nie wyrobi, ani nie zbuduje się podstawowej kondycji, ani tak zwanego tego team building, jaki jest potrzebny do zastosowania, żeby zbudować poczucie wspólnoty i tego, że się działa zespołowo.
No to w takim razie, jeżeli trzy miesiące, to już widzę to narzekania. Czy jakie trzy miesiące, gospodarka się zawali, wszystko się zawali, niczego nie będzie i tak dalej. Poza tym, jeżeli to miało być sto tysięcy rocznie, pan w to nie wierzy, to takie zdolności, mówimy o armii trzystu tysięcy.
Nie, nie, nie. My jeszcze nie wiemy, ile będzie rocznie, ale w dwa tysiące dwudziestym siódmym powinna to już być zdolność dla stu tysięcy. Plany są ambitniejsze.
To późno, późno.
Tak.
Późno, dwa tysiące dwudziesty siódmy, wojna trwa od trzech lat już, drodzy państwo, tośmy się zdecydowali rychło w czas te wszystkie całe auto...
Panie redaktorze, ale my mówimy o sytuacji, w której po cichu, bez akademii przecinania wstęg, niemiecki Rheinmetall w ciągu dwóch lat zainwestował osiem miliardów euro w rozbudowę zdolności produkcyjnych i wyszli z pułapu kilkudziesięciu tysięcy sztuk produkowanej amunicji w skali roku do obecnie kilkuset tysięcy w skali roku i robią to dla biznesu.
No.
Tymczasem u nas odpalano akademię, przecinano wstęgi, wielkie plany, wielkie programy, tymczasem żadna linia produkcji, ani dodatkowa linia produkcji krabów nie powstała. Linia produkcyjna B W P Borsuk nie powstała. Na razie zamówienie, jak już się pojawi, będzie jak dla mnie homeopatyczne, przez co cena jednostkowa pierwszej serii będzie dramatycznie wysoka. Nie powstały linie produkcji prochów wielobazowych ani amunicji artyleryjskiej prawdziwe. Jeśli już, to tylko składamy u siebie z tego, co kupimy z komponentów z zagranicy. Trzy lata zostały stracone. Teraz próbujemy to nadrabiać i głównie próbują to nadrobić firmy prywatne, takie jak te, które się zgłosiły nawet do obecnie Skarbu Państwa, żeby objął udziały, bo wtedy będą miały łatwiej funkcjonować w całym tym systemie zakupów. Ale generalnie straciliśmy trzy lata bezpośredniej wojny. Tymczasem inni, tacy jak niemiecki przemysł zbrojeniowy, zainwestowali w zwiększenie zdolności produkcyjnych i te programy, które teraz Unia Europejska nagłaśnia, że osiemset miliardów euro w ciągu dziesięciu lat chce wrzucić w przemysł zbrojeniowy, siłą rzeczy kto będzie bardziej w stanie sięgnąć po te pieniądze? Niemieckie firmy, które racjonalnie się przygotowały, czy też polskie, którym nikt nie, dosłownie nie ścisnął pewnej części ciała, żeby to chciały zrobić z jednej strony, a dwa, jeżeli będzie tak jak przy poprzedniej edycji, potrzeba wkładu własnego, żeby dostać uzupełnienie kapitałowe od Unii Europejskiej, to nasz kraj musi przygotować w chwili obecnej program wielomiliardowy, licząc w złotówkach, na kapitał własny, wkład własny do takich przedsięwzięć dla naszych firm. Nie słyszałem o tym ani jednego słowa.
Czyli jak to osiemset miliardów, czy ileś tam ta Europa Zachodnia wyda, to wyda głównie w niemiecki i francuski przemysł, tak?
Na tą chwilę, jeżeli nie przygotujemy się do tego, to tak się to może skończyć. Mnie to będzie bardzo bolało, mnie to nawet zdenerwuje, bym powiedział.
No ale my kupujemy głównie sprzęt amerykański, F trzydzieści pięć, HIMARSy kupujemy.
Portugalia właśnie zarekomendowała negatywnie zakup samolotów F trzydzieści pięć z tytułu
Ale to głupota z ich strony moim zdaniem. No jak, no świetny samolot i oni ideologicznie sobie samolotu nie kupią na złość Trumpowi. No jak to wytłumaczyć sensownie, no?
niech oni tak robią. My musimy cały czas dogadywać się i z Waszyngtonem, i z Brukselą. Musimy być po raz pierwszy w końcu cwani i kalkulować to na zimno.
Ale my to mówimy, że musimy być cwani, realni, tacy, siacy, od zawsze tak mówimy. No tak to wygląda. A jeżeli pan mówi, że trzy lata zmarnowaliśmy, jeżeli chodzi o polski sprzęt zbrojeniowy, no to jak to nazwać? Ręce opadają, mówiąc delikatnie, no po prostu.
Ale to jest gorsze, ponieważ to pokazuje, że niezależnie od poglądów politycznych i programu politycznego zdarzyło się to jednym i drugim.
No właśnie, i ta Portugalia jeszcze, słuchajcie, nie, Trump im się nie podoba i F trzydzieści pięć rezygnują z zakupu. No, ja tego absolutnie nie rozumiem. Dobrze, wracamy jeszcze na chwilę do tego naszego wojska, bo to myślę, że ludzi interesuje, bo wielu z nich do armii pójdzie. Pytanie pierwsze, i kobiety też, i pytanie drugie, czy takie szkolenia będą pana zdaniem sensownie przeprowadzone? Bo ja dostaję wiele wpisów od widzów, na przykład, że pojechali, nudzili się, sprzątali rejon, coś tam, karabin widzieli raz na oczy, a coś tam kogoś zabrakło, bo pojechał gdzieś na poligon i tak dalej, i tak dalej. Jak to będzie wyglądało w polskich realiach?
Zacznę od pierwszego pytania. Pierwsze pytanie, tak, demografia powoduje, że w chwili obecnej w ramach równouprawnienia stoimy wobec oczywistości, jaką jest zaangażowanie i mężczyzn, i kobiet. W dodatku przy spadającym poziomie urodzin w naszym kraju, gdzie obecnie jest to poziom dwieście siedemdziesiąt dwa tysiące w skali roku. Parę lat temu było to około czterystu tysięcy. Jeszcze teraz ta fala czterystu tysięcy jest obecnie dostępna, ale za parę lat już nie będzie i nie mamy innego wyjścia.
A z tym szkoleniem, jak to będzie wyglądało?
Jeśli chodzi o szkolenie, są dwie możliwości. Stawiam na to, że aby nie paraliżować jednostek wojsk operacyjnych, będą zaangażowane w to albo organizacje paramilitarne skupiające byłych żołnierzy, albo też komercyjne firmy, bo tak można. I przy ujednoliconym programie szkoleniowym można to tego, tego typu siłami zrealizować, częściowo również na komercyjnych obiektach. I wtedy jest szansa na to, żeby to robić, jednocześnie zgrywając i certyfikując nasze jednostki wojsk operacyjnych, bo jest to absolutny priorytet.
Dobrze, to w takim razie teraz trochę geopolityki jeszcze na ostatnie kilkanaście, kilka minut. Za chwilę koniec wojny, pana zdaniem, na Ukrainie?
Niekoniecznie. Co powiedział ostatnio Putin, jak już w końcu zareagował na tą propozycję trzydziestodniowego rozejmu? E, tak, zgadzam się na rozejm pod warunkiem, że pierwotne przyczyny całej tej specjalnej operacji wojskowej ustaną. A tą przyczyną pierwotną była rzekoma mm, nazyfikacja Ukrainy.
Fikcyjna, użyta jako pretekst i on chciał zrobić denazyfikację. I w tym momencie ciągle będzie w stanie odbijać. Dlatego zaczął go teraz straszyć finansowymi sankcjami Trump, ale bezpośrednio finansowe te y, sankcje już niewiele mogą zrobić oprócz fizycznego zaboru tych zamrożonych aktywów. Oraz jeszcze zrobiono jedną rzecz. Nie przedłużono licencji, która by pozwoliła na obsługę transakcji finansowych rynku, jeżeli chodzi o obrót produktami naftowymi i ropą dla Rosji. Więc to są już rzeczy, które są, podtrzymanie ich zostało, że tak powiem, zrobione.
Ale wie pan, co to, co to oznacza? Że Europa Zachodnia nagle nie może kupować ropy i gazu rosyjskiego, bo on wycofał, Trump, ten wyjątek, który zrobił na te ba- banki Biden i ciach, nie ma tego. I jeszcze, jak czytam na przykład, wysłał jakieś, jakieś super rakiety na Ukrainę nagle. Chce przywrócić Putina do porządku.
Nie super rakiety, tylko coś, co tam już było dostarczane. Nie wysłał tych, które mają zasięg trzystu kilometrów, bo ich już jest niewiele, a wysłał <laughs> Ground Launch Small Diameter Bomb o zasięgu stu sześćdziesięciu kilometrów, które pierwotnie okazało się, że były jednak zagłuszane przez systemy anty-G P S rosyjskie. Teraz je poprawiono, dopracowano i w tym zasięgu stu sześćdziesięciu kilometrów są bardzo skuteczne. Żaden to jest wielki szał, one już były, są znane i robią swoją robotę. Natomiast tutaj to przykręcenie kurka co do tego handlu powoduje jedną rzecz. To amerykańskie firmy, które kupią gdzieś ten L N G rosyjski, dostarczą je do Europy, zarobią swoją marżę, ale cena realna będzie w okolicach technicznego kosztu wytworzenia dla Rosjan i prawdziwy zysk z tego będzie niewielki dla firm, a system podatkowy, który wiąże to, co muszą zapłacić te firmy do rosyjskiego Skarbu Państwa jako podatek, jest związane ze wskaźnikami giełdowymi zachodnimi i państwo swoje z tego wyciągnie, ale te firmy niestety będą miały stratę. Im więcej tych strat się skumuluje w tych firmach, tym będą więcej albo szmuglować na lewo, albo zamykać swoich pól wydobywczych, bo taka sytuacja już była.
Ale to rosyjskie firmy, to Rosja dostanie w takim razie po łapach, dobrze myślę.
Tak. Tak. Dostanie.
No to ja zachodzę w głowę, ten prorosyjski Trump, oskarżany o to, że on jest prorosyjski, on teraz poszedł na duszenie Rosjan? Jak to sobie wytłumaczyć?
Ale on, on zrobi przysługę przede wszystkim swoim amerykańskim kolegom z branży naftowej, którzy kupią wszystko, co będzie dostępne w cenie dumpingowej i puszczą to dalej w obrót.
O, i to się nazywa realna polityka, i to się nazywa dbanie o swoich. No, tak to wygląda. Dobrze, kolejna rzecz. Pana zdaniem Trump wymusi na Putinie w końcu pokój, czy nie? I to niebawem?
Na, ra- na razie on wymusza pokój przede wszystkim na Zełenskim.
Mhm.
Bo, do, bo zrozumiał, że właśnie z wymuszeniem pokoju na Putinie będzie dużo trudniej. Łatwiej mu było niestety założyć dźwignię na ofiarę niż na agresora.
A czy to jest tak faktycznie, jak na przykład wczoraj był, moim gościem był Marek Jakubiak i na koniec on powiedział coś takiego, to się spotkało z ogromnym odzewem u ludzi. I on mówi coś takiego, wie pan, panie Grzegorzu, to się skończy w ten sposób. Amerykanie położą łapę na y, złoża metali ziem rzadkich na Ukrainie, a Niemcy z powrotem zaczną handlować z, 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 z Rosją, będą dostarczali ten gaz, dostaną z powrotem, ten gaz znowuż będzie ekologiczny i tak to będzie wyglądało. Tak to się skończy wszystko?
W dużej mierze na business as usual jest jak najbardziej szansa, a niestety Putin mami opcją albo uruchomienia Nord Streamu, albo nowego gazociągu, który będzie szedł jako wspólne przedsięwzięcie rosyjsko-amerykańskie, żeby dostarczać gaz dla Europy, a wtedy będą razem trzymać kurek gazowy dla Europy. Ale jeszcze Trump się nie odezwał, czy mu się to podoba.
Mat. Czyli ten Nord Stream miałby być rosyjsko-amerykański ewentualnie?
To jest jedna z opcji, jakie leżą na stole. Musieliby się wtedy Niemcy pozbyć swoich udziałów. Czy Amerykanie są w stanie ich zmusić? Myślę, że tak.
Jak, w jaki sposób? Przyjdą i co powiedzą?
No, a w jaki sposób udało się zmusić chińską firmę do sprzedaży nabrzeży portowych w dwóch portach zamykających i otwierających kanał panamski oraz w pozostałych portach europejskich? Udało się, BlackRock to kupił? Kupił.
Ale no jak, ale jestem ciekawy w jaki sposób, panie Macieju. No jak, przychodzi się i co? Dzwonimy do Chińczyków i mówimy, słuchajcie, sprzedajecie, bo jak nie, to co?
Sytuacja gospodarcza Chin wcale nie jest taka różowa, jakby się wydawało, wręcz przeciwnie. Te firmy, które do tej pory się wybroniły przed bankructwem z obszaru nieruchomości i developingu, no niestety ma, zanotowały kolejne opóźnienia w spłacie swoich zobowiązań i kolejny bilion dolarów wisi, że tak powiem, nad przepaścią w chińskiej gospodarce.
A, czyli krucho u Chińczyków, tak, drodzy widzowie, poczytajcie sobie, pogooglujcie tego rodzaju sytuacje. Tam nie jest wcale tak wesoło. Ten chiński wzrost gospodarczy, który opierał się w dużej mierze na deweloperce, tam siada i tam pompują władze kolejne pieniądze, ale nie bardzo im to wychodzi. Dobrze, i jeszcze jedno pytanie. To będzie dzisiaj tematem lepszej Polski Doroty Gawryluk o dziewiętnastej piętnaście. Ale to pytanie muszę zadać panu. Amerykańska broń atomowa, jądrowa w Polsce. To postuluje pan prezydent Duda, tak czy nie?
Uważam, że Polska powinna przystąpić do jakiejś formy nuclear sharing, czy to będzie z U S A, czy z Francją, ale na chwilę obecną wszystko wskazuje, że francuski program będzie droższy, ale szybszy i bardziej możliwy do wdrożenia.
A to amerykański chyba lepszy, bo oni tych bomb mają dużo, dużo więcej. Jeżeli ktoś ma nam pomóc, to prędzej oni pomogą niż Francuzi.
Dlatego, dlatego byłoby fajnie, ale nie wiem, czy pan wie, na chwilę obecną rozbudowa instalacji w Powidzu, czyli tego magazynu dla całej brygady amerykańskiej, ciężkiej brygady pancernej, e, został wstrzymany do października.
Dlaczego?
Został wstrzymany do października i nie można się dowiedzieć dlaczego.
O matko, tajemnica wojskowa. I na koniec już zupełnie. Takie składowanie, ten nuclear sharing, tak, to polega na tym, że one są w polskich bazach wojskowych, te bomby atomowe, tak?
To, to będzie dosłownie wtedy baza w bazie, ponieważ Amerykanie nie wypuszczają z rąk takich y, zabawek, tak samo jak Rosjanie na Białorusi. To jest baza w bazie. Dookoła jest baza białoruska, a w środku jest baza, gdzie dyrektoriat F S B odpowiedzialny za to siedzi w środku i może strzelać do każdego, bo takie są zasady. Dysponentem jest zawsze kraj, który tą broń tam wstawił, a nie kraj, na którego terytorium znajduje się ta baza.
Ale takiego terytorium się nie atakuje yy, i na tym polega to odstraszanie. Kapitan Maciej Lisowski był, ostat... był ostatnim gościem dzisiejszego Punktu Widzenia Jankowskiego. Dziękuję serdecznie. Drodzy i kochani widzowie,
Kłaniam się.